Czy odszedłeś z ekipy T K?
<laughs> Miało być łatwe.
Em, czy zrobisz sobie kiedyś tatuaż?
Czy zrobię sobie kiedyś tatuaż?
Czy pokłóciłeś się z Kaluchem, że tak rzadko jesteś na jego filmach?
Dobra, odłożę tą wodę. <laughs> Na takie inne ciężkie pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku i sam jeszcze nie wiem, co mnie czeka, bo mówiłem to do was w przyszłości i obawiam się, że pytania mogą być naprawdę grube i ciężkie, ponieważ też nie przygotowywałem ich sam, więc może być grubo. Wy już wiecie, co to będzie, w miarę wiecie, co to będzie, więc będzie ciekawie. No ale zanim zaczniemy, to cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam w kolejnym siwym vlogu w moim wykonaniu. I oczywiście przed startem musimy wysiąść z samochodu e, i przygotować się do tego odcinka. E, I jeżeli chodzi o ten odcinek, to oprócz pytań standardowy siwy vlog, e, będzie update o aucie. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to koniecznie nadróbcie, ale dobra, ja wyciągam teraz jedzenie dla mnie i dla mojej operatorki i jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, będzie naprawdę ciężko go nagrać, bo jak widzicie, pogoda nam nie sprzyja, jest po prostu do dupy. No ale na szczęście moja furka ostatnio była na detalingu, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Jak widzicie także trochę środek się zmienił, poduszki powietrzne wymienione, więc jest naprawdę ładnie teraz, no ale dobra, to jeżeli chodzi o zmiany pod poprzednim odcinkiem, to wszystko. My idziemy do środka szamać i widzimy się już za chwilę. O, a wy już w środku, no dobra, to ja już chodzę tutaj do was. Y, oczywiście mega cringe'owy wstęp, ale możecie zostawić za to łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście, to walnijcie łapę w górę, a także pamiętajcie o tym, żeby pisać propozycje w komentarzach na kolejne siwe vlogi, co chcielibyście zobaczyć, co chcielibyście, żebym pokazał w swoim wykonaniu i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. A także chciałbym wam przypomnieć o subskrypcji mojego kanału, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to walnijcie w ten czerwony przycisk tak, żeby był szary, jak moje włosy. Wiem, że są siwe, nieważne, ale dzięki temu możecie znaleźć się na liście ostatnich subskrybentów, więc dziękuję wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną, a my teraz lecimy jeść. Czas na moment kulminacyjny tego odcinka, czyli ciężkie pytanka do mnie. I oczywiście mieliśmy to robić na dworze, ale cały czas pogoda jest do dupy, pada, zimno i robimy to w domu. Ale to wam dużej różnicy nie robi. Jednak jest pewna zmiana, która myślę, że zrobiła wam różnicę, a dokładniej nowy mikrofon. Cały czas inwestuję w nowy sprzęt i mam nadzieję, że słyszycie różnicę. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A my lecimy z dzisiejszymi pytankami. Chociaż nie, zanim zaczniemy to, to chciałbym wam powiedzieć, że już były dwa Q and A. Pierwszy o mnie, na przykład ile mam lat, a drugi bardziej techniczny o kanale. Tutaj, więc wbijajcie na pierwszy i drugi, warto obejrzeć. A teraz y, zajmiemy się naprawdę ciężkimi pytaniami, które zadawaliście mi na moim Instagramie, którego macie na moim czole, więc wbijajcie, jeżeli jeszcze was tam nie ma, to zapraszam serdecznie. A moje pytanka będzie zadawała mi moja asystentka, która jest dzisiaj katem i uśmiecha się tutaj za kamerą, więc brawa dla niej i zostawcie dla niej łapeczkę w górę, jakiś miły komentarz. To co, lecimy? Tylko jakieś łatwe pytanko na początek, proszę. No ja widzę, że się śmieje, nie no. Będzie ciężkie, ale dobra, lećmy z pierwszym pytaniem.
Czy odszedłeś z ekipy T K?
<laughs> Miało być łatwe. Czy odszedłem z ekipy T K? Pojawiało się często?
Tak.
Często się pojawiało, nie dziwię się. No powiem wam, że to pytanie pojawia się często wszędzie. Nawet jak nie proszę was o pytania, to pytacie mnie, dlaczego nie ma mnie na filmach. A więc y, pierwsze, nie odszedłem z ekipy. I dlaczego nie ma mnie na filmach, bo pewnie o to chodzi tutaj bardziej. A dlatego, że kanał ekipy jest y, dla całej ekipy i tam ekipa ma się uczyć. Ja mam swój kanał, którym się bardziej zajmuję. Na początku mega byłem za... po prostu mega pomagałem ekipce z kanałem. Jakieś tam rzeczy doradzałem, pomysły tworzyliśmy razem, nagrywaliśmy i tak dalej. Tylko wiadomo, to jest kanał dla nich. Mają się uczyć, mają być samodzielni. Wiadomo, ja im zawsze pomogę, doradzę, wystąpię na filmie. Tylko mnie nie zapraszają, to też jest taka jedna rzecz, że siwego już się pozbyli. Stary im niepotrzebny, więc... No, ale nie, nie odszedłem z ekipy, czasami wpadam na odcinki, nie zawsze, no ale wiadomo, ja mam swój kanał, ekipa ma swój kanał i po prostu każdy działa swoje. Ekipa pojawia się u mnie, ja się pojawiam u ekipy, nie zawsze, ale wiadomo, że tak jest. No więc lecimy z drugim pytankiem, tylko teraz proszę łatwiejsze, jakieś takie na rozluźnienie, łatwiejsze. <laughs>
Em, czy zrobisz sobie kiedyś tatuaż?
Czy zrobię sobie kiedyś tatuaż? Tak. I co, to już? <laughs> Taka odpowiedź wystarczy? Nie no, no jeżeli chodzi o tatuaże, jestem na tak, podobają mi się, tylko muszę je robić rozważnie. Na przykład nie poszedłbym jutro i zrobię sobie tutaj jakiś tatuaż, nie wiem, tak o. Ja bym musiał mieć wszystkie zaplanowane, jakoś fajnie rozrysowane, więc pewnie kiedyś będę miał tatuaż i to nie jeden. Więc myślę, że teraz odpowiedź Was satysfakcjonuje i lecimy dalej.
Czy pokłóciłeś się z Kaluchem, że tak rzadko jesteś na jego filmach?
Dobra, odłożę tą wodę. <laughs> Najpierw odpowiem na to pytanie. Znowu pytanie o filmy i o występowanie na kanale, tym razem Kalucha. Po pierwsze, nie, nie pokłóciłem się z Kalim. Po drugie, dlaczego jestem tak rzadko? No bo ja mam też swój kanał, zajmuję się swoim kanałem, żeby go nie zaniedbywać, bo czasami był zaniedbany, tak sądzę, że jak zajmowałem się też mega, byłem, byłem tutaj zajęty kanałem ekipy, jakoś bardzo chciałem się w to angażować na początku, to trochę zaniedbywałem swój kanał, swój content. To, to może nie odczuliście aż tak bardzo, ale ja to odczułem, więc też mniej się zacząłem angażować w ekipę, w kanał Kaliego, w występowanie na filmach. Chociaż wiadomo, Kali może zawsze na mnie liczyć, zresztą on wie, że jestem na takiej przerwie, tak to można nazwać, więc nie, nie pokłóciliśmy się, wszystko jest dobrze. Nawet niedawno byłem na tym filmie u Kaliego, chociaż wiadomo, on robił daily, więc tych filmów było tak dużo, że mogliście mnie nawet nie zauważyć, ale nie, nie jesteśmy pokłóceni. Myślę, że wkrótce pojawię się na filmach u ekipy, u Kaliego, więc na luź. Ale naprawdę grube pytania zadawaliście. Dużo jeszcze jest takich grubych?
Nie.
<laughs> <laughs> To nie wiem, czy dobrze, czy źle. <laughs> Dobra, lećmy dalej.
Czy będzie jakiś meet and greet z ekipą i widzami?
Meet and greet. Takie spotkanie po prostu, meetupik, tak? Okej. Czy będzie? Na pewno chcielibyśmy, tylko to też nie zależy od nas, bo jest dalej pandemia, różnie to bywa. Ale tak, chcielibyśmy, więc to jest niewykluczone. Ja naprawdę lubię spotykać się z wami na przykład gdzieś w galerii czy w jakichś innych miastach. To jest mega, jak podbijacie, zbijamy sobie pionę, chwilę pogadamy, jakąś fotę strzelimy, to jest naprawdę miłe uczucie, więc jak najbardziej jest to niewykluczone, ale nie mogę wam obiecać kiedy i nie mogę wam powiedzieć, czy w tym roku, czy w kolejnym, czy za kilka lat. Nie mam pojęcia, bo to już nie zależy tylko od nas, ale jak najbardziej tak. No, lecimy dalej.
Najczęściej zadawane pytanie.
To kolejne najczęściej zadawane? <laughs> Poczekaj, ekipa? Okej, na to odpowiadałem. Wiem, jakie to może być pytanie. I czy tu chodzi o dziewczynę? <laughs> Dobra, to zadaj.
Czy masz dziewczynę? Jeśli tak, to kiedy ją pokażesz?
Czy mam dziewczynę? No co, pooglądajcie dalej, no. Czekacie na odpowiedź, co? A tak bez beczki. Czy mam dziewczynę? Tak, mam dziewczynę. Czy ją pokażę? Chciałbym, ale tak naprawdę to nie zależy tylko ode mnie. Ona musi chcieć i także musiałaby się pozbyć takiego lęku przed kamerą, bo wiem, jak to wygląda sam występując przed kamerą, ale czy pokażę, no to musicie śledzić siwe vlogi, a także subskrybując mój kanał. Jeżeli bijecie dwieście tysięcy subów na moim kanale, to zmuszę ją. <laughs> Nie no, to tak naprawdę zależy od nas, więc śledźcie kanał uważnie i wtedy się dowiecie. Dobra, lecimy dalej. Dużo pytań jeszcze zostało?
Ostatnie.
Ostatnie. Jakieś mocne, czy takie...
Mocne pytanko. Co sądzisz o sheo? Czy macie jakiś kontakt?
Nie no, co sądzę o sheo? O sheo... No nie mogę się wypowiadać teraz, bo nie mamy kontaktu. Mieliśmy jakieś dwa trzy lata temu kontakt. Był w miarę dobry, chociaż trochę się popsuły te relacje, ale wiadomo, ludzie się zmieniają, więc szczerze, no chciałbym pogadać jeszcze z sheo, bardziej na żywo, bo tak przez internet to są też inne relacje, inaczej, inaczej rozmowa wygląda, więc no teraz nie mogę się wypowiedzieć, uważam, że jest spoko gościem, ale chciałbym z nim jeszcze pogadać, może odnowić relacje, więc sheo, jeżeli to oglądasz, a wiem, że możesz to oglądać, bo czasami tam coś oglądałeś, więc no gościu, wiesz jak jest. Wzywam cię na rozmówkę. <laughs> Tyle, mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani. To było ostatnie pytanie, czy jeszcze jakieś? To było ostatnie. No to były e, mocne pytanka, jeżeli o to chodzi. E, Szczerze, żadno mnie, żadne mnie chyba nie zagięło, tak mi się wydaje. <laughs> Póki co my się z wami żegnamy, dzięki za oglądanie i w tym vlogu to by było na tyle. Słyszymy i widzimy się w kolejnych.